Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Kangurku Kao. I ogólnie to... Gdzie mieliśmy pójść? Tam, dobra, tam, tam, tam. Tylko zbiorę tą monetkę, bo pieniądze zawsze się przydadzą. Wiecie. Mm, gra jest bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o yy, skilla i niestety ja często ginę, więc mi zawsze się takie rzeczy przydadzą. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co czasu marnować. Przed nami pokręcona kryjówka. Niech będzie pokręcona kryjówka. Pokręcone to są wszystkie te misje tutaj. O, patrzcie, jak mi chcieli ukryć się na starcie. To jest jakiś żart? Tak na serio? Czekajcie. Wy wiecie co. Wy dobrze wiecie co. Miałem przygotowane i zapomniałem. Wyłączyłem. O już, dobra, jest git. Jest git, jest dobrze. Dobra, ogólnie to wam powiem tak. Ta mapka wygląda ładnie. Trochę przypomina mi Mroczny Las z pierwszego, drugiego odcinka. Tylko taki bardziej jakiś ognisty, podpalony. Trzeba się rozglądać. O nie, znowu kamera dziwnie się patrzy. Wait, co tam było? A, myślałem, że tam jest literka, nieważne. A tam nie ma literki? O, weźcie! O nie! Ja to na pewno zginę. Nie róbcie tak, nie wolno. O nie, tam można pójść nie można. O nie, to jest, to jest zło, okropne zło. Tak się nie robi, nie robić takich trudnych plansz dla mnie. Ej, ale dobra, to nie jest jednak tak trudne, jak myślałem, że będzie. O, coś przyjemnego w końcu. O! Zapomniałem, że to trzeba... Co to jest? Czemu z tego para leciała? Co, co tu się stało? <laughs> No, co jest? Ja się nie spodziewałem tego kompletnie. Oni sobie kurde wymyślili parę na tym. Parzącą. Tam jakieś lasery widziałem już są.
No, przecież klikałem w prawo. No, Kao. Nie. O, co jest? Czemu wy tak mi utrudniacie grę? Ja się nie, nie, nie umiem takie rzeczy grać. Ja się popłaczę zaraz. No, dlaczego upadłem razem z tą małpą tu na dół i teraz będę musiał zginąć? Jesteście okropni w tej grze. Twórcy tej gry są straszni. Czekaj, zanim ja tam pójdę... Tam coś jest, ale tam nie wejdę. Dobra, chyba wszystko zrobiłem. Chyba. No nie, to będzie jeszcze trudniejsze niż tamto. No oczywiście. O, chociaż tu katami pokazują, gdzie mam się odbić. Łocie, kurde. To było trudne. To trzeba przyznać, to było trudne. Ui. A, okej. Dobra. Teraz tu. A tam z tą parą to chyba jakiś żart, tak? Taki, taki prank. Hehe. Ej, dobrze mi idzie póki co. Jeszcze nie chcę zapeszać, ale jak na razie dobrze mi idzie. Ogólnie. Dobra, chyba teraz tu. O, kamera mi się naprawia. Jest git. Dobra, najpierw pozbądźmy tego strzelającego, bo największe szkody mi wyrządzić może. Małpa, czy ty czegoś pilnujesz? Ambitnego oprócz skrzynek? Nie. Oczywiście, że nie. Po co? Schowajmy tą literkę tak, żebym nie znalazł. I później na końcu się zdziwię, że nie mam literki jednej. Będzie śmiesznie. Ubaw popachy. <gasps> No to nie było śmieszne na pewno. Okej.
No oczywiście, durianowe te mi muszę zawsze uderzyć. Umrzyjcie mi tu. Czy to jest statek? Statek. Gdzie ja mam iść? Ja się was zapytam tak jakby. Hmm? Hmm? Chyba się nie dowiem. Chyba tutaj po prostu. Czemu to były puste te skrzynki? Co, co to się stało dokładnie? O! Tu coś jest ukryte. A, ogień. Ogień! Ej, czapka mi się pali. Czemu nie mogę podpalić czapką? Halo, gro. Kolejne puste skrzynki, co jest? O, tu w końcu jakieś kurde pełne. Hmm. To też puste? No oczywiście, że puste. Nie mam zielonego pojęcia, co jest z tymi skrzynkami nie tak. Że są takie puste. <gasps> Nie mogę uwierzyć, mam drugą literkę. Jak to chyba będzie przełomowy odcinek. Jak ja mam tam wejść? Tędy? Nie, nie mogę się złapać tego. O, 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 chyba tędy. Fakt faktem to podejrzewam, że nie powinno tak wyglądać. Ale jak można, to można. A, bo to tam trzeba było przejść. Dobra, nieważne. Ja to zrobiłem oczywiście na chłopski rozum. Czyli no, ważne, że działa, nieważne w jaki sposób. A to trzeba było tu rozwalić beczki, tu się turlnąć, o, wziąć ten diament i wejść na górę. A ja to zrobiłem, no, od drugiej strony tak naprawdę. Ale dobra, idziemy dalej. Nie marnujmy cza- czasu. Czemu nic to nie dało? Dziwne. A nie, znowu mi będą tu kurde kamerę przestawiać nie tak jakbym chciał. Ej no, tak się nie robi. What the hell? Łoho! Co jest? Siup.
O, dobra. I to też mi się z Raymanem kojarzy strasznie. Czuję się, jakbym grał w drugą część, drugą, w sensie w, w kolejną część Raymana. Cie, nie goń mnie, nie goń mnie, nie goń mnie, nie goń mnie. Udało się. O, udało się. O cholera, udało się. Żyjemy. Tyle dobrze. Ile to jest diamentów? Jeszcze trzy. Musiałem sprawdzić, wiecie. Ciekawość, pierwszy stopień do piekła. W moim przypadku pierwszy stopień do powtarzania mapy od nowa. No, tylko... <laughs> Przecież się odbiłem! Nie. Ostrożnie, ostrożnie. Kao, ostrożnie, błagam cię. Znaczy w moim przypadku to ja powinienem być bardziej ostrożny. No, to jest nieśmieszne. To jest po prostu nieśmieszne. Ja nie mogę kompletnie się odbić. Ten hak jest za krótki. Ten, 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 ten pień jest za daleko. Wszystko wina tego pieńka. No. Teraz mi się udało, bo no. Udało się. Miałem farta. Oficjalnie to jest chyba czarny koń tego odcinka. Nigdy więcej nie chcę w tej D L C grać. Nigdy więcej żadnych jakichś zręcznościówek. Nigdy więcej. Ja nie jestem dobrą osobą do zręcznościówek. Ja wolę skakać i zbierać rzeczy, ale bez jakichś kurde utrudnień życiowych, które mi... no... do których mnie zmuszają twórcy. No! O! Przeżyłem! Ej! Dobra, ja tego nie skomentuję nawet. No! Kao! Ja nie mam pytań.
Ja, ja, ja naprawdę nie mam żadnego pojęcia, jak ja mam to zrobić. Kao się za mocno czasami odbija. Raz za słabo. Nie, to skuszę, ja będę musiał ponownie przechodzić tą mapę. No. Nie, to jest, to jest dla mnie niepoważne. Naprawdę, w tym momencie już jestem wkurzony jak nie wiem. No. Kao, ty kurde pierdzielony kangurze! No. No on sobie jaja robi. To się można rozbujać jakoś? No nie, ja się nie mogę tego złapać. Nie, nie mogę się tego drugiego złapać. Ten, ten laser mi za każdym razem przeszkadza. No nie, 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 nie da się tego przejść. Jest, udało się! Nie, naprawdę najgorsza plansza, jaką oni wymyślili. To nie jest na moje nerwy po prostu. No. Czy wy sobie jaja robicie z tą grą? To jest tak strasznie nieintuicyjne. Nie, naprawdę. Nie polecam. Dla ludzi, którzy nie lubią takich zręcznościówek i takiego, wiecie, wariackiego skakania i w ogóle, to, to nie polecam tego <laughs> D L C, naprawdę. Więcej się nerwów najedzie niż czegokolwiek. Fakt faktem, tylko raz musiałem powtórzyć, ale podejrzewam, że jeszcze gdyby mi się to już po prostu nie udało na farcie, to ja bym pewnie jeszcze z dwa razy to powtarzał. Znając moje szczęście w tej grze. Naprawdę. Fakt faktem, ja jeszcze jestem spokojny. Ja jeszcze jestem spokojny, jeszcze nie, nie ten. Ale już naprawdę szlag mnie trafił momentami. Jakbym jeszcze raz musiał tamten etap przechodzić, to kurde naprawdę, nie, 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 nie. Dlatego ja liczę, że ja to wszystko znajdę. Bo ja tego etapu powtarzać nie mam zamiaru. O nie, nie, nie.
Chodź tu, głupia małpo. Jeszcze będzie we mnie rzucać durianami, głupia małpa. Gdzie jest ostatnia literka? Ile diamentów? Trzy diamenty nadal. Ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest ukryte. Ja się starałem każdy kąt sprawdzić, a tu nic, kompletnie nic. Nie ma, po prostu wszystko ukryte jak tylko się da. Jedyny pozytyw, że mamy dużo pieniędzy, to sobie kupimy więcej tych szans na przeżycie. O. O! Właśnie, o! No i takie skrytki to ja lubię. Ale to, gdzie oni chowają w innych planszach czy coś, to kurde naprawdę, ja nie mam żadnego pojęcia, jak oni i gdzie to chowają. O nie. Ej, jak ja mam tam przejść? Da się to rozwalić? Nie da się. Dobra. Spokojnie. Tylko ja dalej nie wiem, jak ja miałem tam przejść. Tam gdzie takie dukaty były ukryte. A, okej. Aha. Aha. Czyli to tak się zrobiło. Au. Przepraszam, Kao. To była moja głupota w tym wypadku. Przyznaję się do winy. No! Że tak powiem, dlaczego Kao ginie od razu od tych kolców? Dlaczego on się nie złapie tego? Ta gra mnie wystawia na bardzo dużą tą próbę. Cieszę się, że to jest chyba już ostatnia, czy przedostatnia plansza tutaj.
A widzę, że te klocki mają specjalnie zaprogramowane, że nie można ich ten... Jak to się nazywa? Się ich chwytać, żeby było jeszcze trudniej. Dobra, coś zamroziłem, cokolwiek to było. Okej. Okej. Aha, bo to tak się robiło. I teraz te diamenty, te dukaty mogę zdobyć. Dobra, tu nic nie ma. Na szczęście wróciła normalna kamera, bo naprawdę ta kamera tam już... No i jeszcze nie dali mi serca, serio? Tu będą te diamenty, dwa ostatnie podejrzewam. Okej. Akurat dukaty to chrzanić, bo one mi tak mało potrzebne tutaj. W sensie potrzebne są, ale nie są tak potrzebne jak na przykład jak diamenty, nie? Więc tam jak czegoś nie zdobędę z tych dukatów, to nie będę płakał przecież. Bardziej martwię się o to, gdzie są te pozostałe dwa diamenty. Okej. Nie wiem, jak to miałem rozwalić. Aha. Da! Gro, ja cię błagam. Zaklinam wszelkie bóstwa istniejące na tym świecie, że ja tą grę uwielbiam, ja tą grę kocham nad życie. To jest moja ulubiona gra. Dosłownie, normalnie <laughs> kocham tę grę. Ja tak bardzo ją kocham. O nie, i teraz będę przez te lasery musiał jechać. Przeżyję, przeżyję, przeżyję. Dobra, przeżyłem. Jest dobrze, jest git. Jest wszystko git. Nie wiem, czy trzymanie W mi przyspiesza jazdę, ale trzymam. Tak jak w Need for Speedzie się trzyma. A, dobra, to tak się rozwalało. Ale nic to nie dało mi tak naprawdę. Dacie to serce? No tutaj to dacie, jak już mam. Kurde. O kurde. Ała. Jakie kurde utrudnienia. Dobra, jest kolejne serce. Dawać mi serce. I wiecie co, ja chyba zdecydowanie wolałem te czasówki na początku, co były w pierwszej rundzie, niż to, co tutaj zrobili. Co jest? Co to było?
A masz. O, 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 o! Uda się, uda się, uda się, uda się, udało się, dobra. Pozbyłem się tego z piranią. To najważniejsze było w tym momencie. Dobra, i mamy runę, ale nie mamy diamentów wszystkich. No kurde, no. Gdzie są dwa pozostałe diamenty? O! Jest, jak dobrze! Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo się z tego cieszę faktu, że wszystko zebrałem, co miałem. Pierwszy poziom, który ukończyłem na maksa chyba. Jak dobrze. Dobra, i została nam chyba ostatnia walka z bossem chyba, tak? To chyba jest walka z bossem, ale to już zrobimy w następnym odcinku, który podejrzewam, że będzie najkrótszym odcinkiem w tej serii, ale z drugiej strony podejrzewam, że pewnie jest na tyle porąbany, że pewnie będę się z nim męczył, więc prawdopodobnie to nie będzie prosta walka, więc jednak zostawię ją na następny odcinek. Najwyżej następny odcinek będzie trwał pięć minut. Chociaż wiecie co, ja to nagrywam w sumie tego samego dnia praktycznie wszystko, bo muszę to nagrać na zapas odcinki, bo ponieważ gdyż mnie nie będzie przez jakiś czas. W sensie będę miał ograniczony czas niedługo. Więc yy, ja sobie spokojnie, w razie gdyby się okazało, że krab jest jednak yy, krótki, to go połączę z tym odcinkiem. O ile to w ogóle walka z krabem jest. To tak naprawdę może nawet nie być walka. Tylko jakieś, jak, jak już mówiłem, sudoku. Ale dobra, ja już się wybieram powoli do kraba. W tym momencie was yy, chciałbym pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie, za to, że wytrzymaliście ze mną, że wytrzymaliście z tymi moimi yy, lamieniami tam w tamtym momencie, bo to była tragedia. Więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć!